Siema, witam was w piątej części vlogów z masy. Zapraszam do oglądania. Zobaczmy, ile ważę i jak wygląda forma. Okej, waga pokazała dzisiaj 76 kg. Dobra, jestem dzbanem i nie nagrałem wam, jak pozuję, ale zobaczycie pewnie zdjęcia z raportu i po prostu tak to rozwiążę. A więc zobaczcie, jak wygląda aktualna forma. I zaraz widzimy się przy śniadaniu. Okej, śniadanie gotowe. Mamy tutaj 3 całe jajka, czarną kawę. Tutaj mamy owsiankę z 80 gramów płatków owsianych, 60 płatków ryżowych, 20 gramów węglowodanów z dowolnych owoców, 40 gramów masła orzechowego oraz 20 gramów WPI w postaci polewy. Okej, śniadanko zjedzone i jak słyszycie, słucham hardstyle'u, a do hardstyle'u robię oraz zaraz wysyłam raport do trenera. A co czwartek mam raport ze zdjęciami, z wagą i takimi podstawami. Okej, raport wysłany. A tutaj słuchamy hardstyle'u z Zyzem. Let's go. Jeszcze przed szkółką przyszedł czas na cardio. Zaczynamy. Ostatnia minuta cardio. Jest kurwa masno, ale uwielbiam to uczucie. <clears throat> Tu kropelki. Jeszcze 30 sekund. A na telewizorze Better Call Saul. 2 sekundy, sekunda. I gotowe. Uff, nogi spompowane, zobaczmy. Dobra, jestem już po szkole. Już wam mówię, co jadłem w szkole. Nagrałem wam tylko przebitki, ale już wam mówię dokładnie, co jadłem. A na drugi posiłek było to 150 gramów piersi z kurczaka, 160 gramów ryżu parabolicznego, 100 gramów warzyw i 20 gramów oliwy z oliwek. Oraz na posiłek trzeci 160 gramów chudej wołowiny, 600 gramów ziemniaków i 100 gramów warzyw. I pokażę wam, co zamówiłem z Mordexu, Mordexware, bodybuilding, you know. Jedną koszuleczkę czarną M-kę, szarą L-kę, koszulkę i spodnie rozmiar Rozmiar M. Szare. Zaraz je przymierzę i wam pokażę. Dobra, wziąłem koszulkę L i myślałem, że będzie lekko oversize'owa, a jest bardzo oversize'owa. Ja w niej pływam. Okej, MK leży trochę lepiej. Znaczy ta L też leży dobrze, tylko jest za duża na mnie. Leczka, a to jest MK czarna. Ta czarna chyba lepsza, bardziej mi pasuje i odpowiada. Może dlatego, że lepiej leży na mnie po prostu, bo jest dobry rozmiar dobrany. Teraz idę nagrywać rolkę z tych właśnie ubrań, z unboxingu. Powiem wam szczerze, że czuję się mega komfortowo i mega zajebiście w tych ciuchach. Plus 10 do wszystkiego na siłowni. No kurwa, no zobaczcie sami, no. Są po prostu zajebiste. Dobra, widzimy się przy posiłku przedtreningowym. Dzisiaj nogi. Dobra, jestem przy kąpie. Chodźmy przemieszać ziemniaki razem. Chodźcie, chodźcie. Okej. Okej, przemieszane jeszcze 12 minut. I teraz chwilę do posiłku przedtreningowego pomontuję reelsy, może vloga część czwartą. Więc zrobię z tego timelapsa i widzimy się przy posiłku przedtreningowym. Już jestem, przed sobą mam posiłki, otworzę jeszcze sobie Worda z rozpiską. Tutaj mamy pierwszą część posiłku, jest to 130 gramów kaszy mannej, 40 gramów WPI w postaci polewy, banan, 10 gramów oleju MCT oraz tutaj mamy 4 wafle z 40 gramami dżemu. Jednego wafla już zjadłem. Dobra, ja już ubrany. Fit typu Sean Clarida trochę, taki vibik, bo duży oversize. Eleczka od Mordexa, ta, którą widzieliście wcześniej. I robimy dzisiaj nogi. Także lecę do kuchni, pokażę wam, co biorę przed treningiem i co biorę w trakcie treningu. 20 gramów EA i 35 gramów dekstrozy.
A na przedtreningówkę leci szczypta soli oraz, o, ale słone, oraz 10 gramów, czyli jedna porcja Warcry'a od Geniusa. Trochę mi się zbryliła, ale to nie problem. I tak smakuje zajebiście. Wszystko gotowe. Ok, małe przemyślenia na numerze 2. Skoro mówiłem, że ten outfit trochę taki Sean Clarida mood, no to kurwa trzeba zrobić trening jak Sean Clarida. Ok, jestem już na siłowni, jak tam nie widać. Widzimy się przy ćwiczeniu pierwszym, no bo nie będę nagrywał rozgrzewki i takich rzeczy. Widzimy się przy... Zobaczycie, bo zaczynam nogi specyficznie.
Idziemy jeszcze zrobić łydki i wracamy do domu na posiłek potreningowy.
Nawet nie mogę napiąć nogi. Ale po łydkach, koniec treningu. A przede mną jeszcze schody. Godzina 20:40, 3-godzinny trening nóg. Polecam. No i po 3-godzinnym treningu nóg jestem wyjebany, jeszcze muszę jechać do Lidla na zakupy, zrobić posiłek potreningowy i iść spać. Nie widzicie pewnie nic, ale to nieważne, bo idziemy do auta, wracamy. W sumie nie wracamy, tylko jedziemy do Lidla. Wracamy do domu. Jemy posiłeczek, a to już zobaczycie, co to jest. Jest to taki sam posiłek jak w poprzednim odcinku, z drobnymi zmianami w postaci większej ilości węglowodanów. Dobra, do zobaczenia. Do zobaczenia, ale mam zęby białe. <laughs> Do zobaczenia przy posiłku potreningowym. Na razie. Jestem już przy posiłku potreningowym. Zobaczcie. Ok, widzicie? W pierwszym pojemniku jest 150 gramów piersi z kurczaka, 150 gramów ryżu jaśminowego, a w drugim pojemniku mamy 60 gramów suszonych owoców i 20 gramów orzechów nerkowca. Już zaczynam się plątać język, więc jest nieźle. Już w sumie powinienem o tej godzinie być wykąpany i leżeć i czytać Gogginsa. Ale jak mówiłem, trening się przedłużył, 3 godziny trening nóg. I love it. I jeszcze przed posiłkiem staram się teraz robić 3 razy w tygodniu, 3 razy dziennie, ale jak nie dam razy 3 razy dziennie, to minimum 2 razy dziennie vacuum. Więc zobaczcie, jak to wygląda na timelapsie. Ok, już nie będę przedłużał, jak widzieliście, zrobiłem vacuum. Robię 5 powtórzeń na maksa, czyli do momentu, w którym po prostu nie mogę już wytrzymać bez powietrza, bez tlenu. Dobra, nie wiem, jak to wytłumaczyć, po prostu do upadku. Z tego miejsca chyba już skończę vloga, no bo już nic ciekawego mnie nie czeka. Poza tym, że przeczytam książkę Davida Gogginsa, znaczy poczytam książkę Davida Gogginsa, dlatego nie warto tego pokazywać, bo to są nudy, nudy. W ogóle patrzę się podgląd, przepraszam, powinienem się patrzeć w kamerę. Po to ona jest. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam na Instagrama dombekk_.
Tam dzieje się o wiele więcej, pokazuję swój lifestyle, swoje daily. Życzę Wam miłego dnia, dobranoc, smacznego, cokolwiek sobie życzycie. Dziękuję za oglądanie i na razie. Rośnijcie duzi.